Ołtarz rodzinny. Dzień dziewięćdziesiąty, trzydziestego marca. Pokażę wam, do kogo jest podobny każdy, kto przychodzi do mnie, słucha moich słów i wypełnia je. Podobny jest do człowieka budującego dom, który zrobił głęboki wykop i założył fundament na skale. A gdy przyszła powódź, rzeka uderzyła w ten dom, ale nie mogła go poruszyć, bo był założony na skale. Ten zaś, kto słucha, a nie wypełnia, podobny jest do człowieka, który zbudował swój dom na ziemi bez fundamentu. Uderzyła w niego rzeka i natychmiast się zawalił, a upadek tego domu był wielki. Ewangelia Łukasza sześć, czterdzieści siedem do czterdzieści dziewięć. Wyspy Brytyjskie są gęsto zaludnione. W Anglii trudno znaleźć teren, na którym nie byłoby jakiegoś domu. Podobnie jest w Niemczech i tak dalej. Są to stare kraje i te tereny są wyczerpane, a ludzie miewają tam małe ogródki. W Niemczech i w innych takich krajach nie znajdziecie za domem żadnego pięknie wykoszonego trawnika i wielu drzew. Znajdziecie tam uprawę pomidorów, fasoli i ziemniaków, czegoś do jedzenia. Oni to muszą czynić i te tereny są bardzo wyczerpane. Młody brytyjski żołnierz, który mnie oprowadzał, wyszliśmy na pewne wzgórze. Brat Baxter, ja i ten młodzieniec. Przyszliśmy na pewne miejsce, które było ślicznym miejscem. Były tam drzewa i zielona trawa i wszystko. Pomyślałem sobie, czy to nie jest śliczne miejsce? Powiedziałem temu brytyjskiemu żołnierzowi, proszę pana, chciałbym panu zadać pytanie. Widzę, że wasza wyspa tutaj jest gęsto zaludniona. Dlaczego więc tak wielki teren tutaj, liczący kilka akrów, takie śliczne miejsce z drzewami i doliną i piękną przyrodą, dlaczego zostawiliście je i nikt nie zbudował sobie tutaj domu? On powiedział, kaznodziejo, chcę powiedzieć pewną rzecz. Około dwieście lat temu wybuchła tutaj w Anglii epidemia czarnej malarii. Nie mieli na nią lekarstwa i ludzie umierali jak muchy. Mówiono mi, że przejeżdżały tu powozy we dnie i w nocy. Nie nadążali ich nawet pogrzebać. Co kilka godzin przychodził tu ksiądz, podniósł swoje ręce i pomodlił się i odszedł. Wszystkich martwych porzucono tutaj, w tej kotlinie. Nie zdążyli ich nawet pogrzebać. Ludzie umierali i umierali. Tysiące tysięcy dzieci, dorosłych, nastolatków. Wszyscy umierali. I przywożono ich po prostu tutaj, a kiedy ta plaga ustała, wzięli glebę i posypali te zwłoki glebą. I wie pan co? Od tego czasu aż do dzisiaj żaden Anglik nie jest pewien, czy nie założy swoich fundamentów na takim miejscu, gdzie kiedyś działy się takie rzeczy. On nie zbudowałby swojego domu na miejscu, gdzie leżało tylu martwych.
Stałem tam przez chwilę i rozmyślałem. Nie było sensu mówić mu tego, on by i tak tego nie zrozumiał. Lecz jak to możliwe, że człowiek przystępuje do tego tak szczerze, iż na miejscu, gdzie przed dwustu laty szalała czarna malaria, on jest tak podejrzliwy i tak zatroskany, bo chciałby żyć trochę dłużej, a mógłby nabawić się czarnej malarii, gdyby wybudował swój dom tutaj. A potem wy chcecie budować swoje wieczne miejsce przeznaczenia na jakimś wyznaniu ludzkiego pochodzenia, które umarło setki lat temu, lub na teologii jakiegoś kościoła, która leżała gdzieś na półce setki lat. Nie ma w nich niczego, żadnego działania Bożego, ani niczego innego. A wy tkwicie ze swoim nazwiskiem w jakimś wyznaniu wiary i wszystkim wprost tam, i tak żyjecie dalej. Słuchaj, przyjacielu, nie czyń tego. Na tej skale ja zbuduję mój kościół, a bramy piekieł nie przemogą go. Sprawy, które ja czynię, i wy czynić będziecie. Oto jam jest z wami, a mianowicie w was, zawsze, aż do skończenia świata. Jezus Chrystus ten sam, wczoraj, dzisiaj i na wieki. Bóg jest Bogiem rzeczywistości. Nie przyjmujcie więc żadnego wyznania wiary. Nie przyjmujcie jakiejś sensacji. Przyjmijcie rzeczywistość. Przyjmijcie realnego Boga. Czytaj dzisiaj Księga Wyjścia trzydzieści pięć, Nehemiasz pięć, Izajasz sześćdziesiąt trzy, od jedenastego, Ewangelia Łukasza sześć, od dwudziestego siódmego.